Dobry wieczór, dobry wieczór, a jeszcze dla niektórych dzień dobry, dzień dobry. Witam Państwa bardzo serdecznie w Energetyce na środę dziewiętnastego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku i mam nadzieję, że mnie dobrze widać, dobrze słychać, bo dzisiaj mam problem ze stacjonarnym internetem i pobieram internet z telefonu. Nie wiem, co się dzieje, nawet miałam dla, do mojego dostawcy internetu zadzwonić, ale nie miałam czasu. Może to jeszcze dzisiaj zrobię, więc od razu mówię, o, dziękuję Pani Barbaro, widać i słychać, więc się cieszę. Gdyby coś przerywało, to tak jak mówię, dzisiaj mam problem z internetem. I teraz, kochani, energetyka na dziewiętnastego i teraz yy, dziewiętnastego listopada to jest trzysta dwudziesty trzeci dzień roku, oczywiście środa, i słońce w znaku Skorpiona i księżyc w znaku Skorpiona, ale jeszcze nie nów. Nów będzie dwudziestego listopada, czyli w czwartek, i nów będzie bardzo rano, siódma czterdzieści sześć, bo niektórzy myślą, że jak jest słońce i księżyc, to już jest nów. Jest nów wtedy, kiedy są ze sobą w koniunkcji zerowej, tak? A jeszcze nie są, jeszcze do siebie dochodzą. I teraz z wydarzeń na nieboskłonie to Merkury wchodzi, wchodzi, wchodzi dziewiętnastego listopada do Skorpiona ruchem wstecznym i znajdzie się w nieharmonijnej opozycji z Uranem. I tutaj według astrokalendarium nie są to jednak wcale złe wieści, przeciwnie, w ten sposób Merkury domknął kolejną odsłonę fantastycznej astrologicznej figury, jaką jest latawiec złożony z Satu-, Saturna z Neptunem, Urana, Jowisza, co kolejny raz daje szansę na to, by wyciągnąć szczęśliwy los z kosmicznej loterii, jaka tu przenośnia. Dojdzie do tego jeszcze wyjątkowe spotkanie Księżyca z Wenus, czyli generalnie pomyślny aspekt. No i tak można powiedzieć, tak można powiedzieć, ale ja jeszcze po mojemu, po mojemu nie podoba mi się taki aspekt właśnie Merkury, mimo wszystko w opozycji do Urana, który jest ścisły o godzinie dwunastej czterdzieści cztery. Co to oznacza? Możemy mieć problem z myśleniem, przekładaniem słów układaniem słów w zdania. Możemy różne wiadomości źle, nieopatrznie zrozumieć. Mogą być też prowokowane zaburzenia w komunikacji, czyli to tak jak gdyby moje zdanie mimo wszystko. Później dobry aspekt do opowiadania bajek, czarowania, kłamania, ale do bajek pisania na pewno tak. trzynasta dwadzieścia jeden Merkury w retro w trygonie do Neptuna, albo powieści fantazji mogą dobre napisać. Dobrze, zobaczymy jeszcze tą dziewiętnastkę. Dziewiętnastka jeden, listopad dwa, rok dziewięć, będziemy pod wpływem trójki, czyli trójka, myślę, że nawet gdybyśmy mieli jakieś problemy, w jakieś tarapaty byśmy się wpierniczyli, to bym powiedziała, to nic złego się nie powinno dziać. Trójka nam tyłek będzie ratować. Gdybyśmy się chcieli czegoś pozbywać, wszelkiego rodzaju nadmiaru, to i dzisiaj, czyli jeszcze we wtorek, jak również w środę aż do nowiu, do czwartku, bardzo dobry czas. Pozbywam się, pozbywam się nadmiaru, pozbywam się złych rzeczy, które w jakikolwiek sposób mnie blokują. Dobrze, zatasuję karty dzisiaj w dalszym ciągu Sankt Petersburg Russian Tarot i zaczynamy, kochani, od wodnika. Co dla wodnika? Dla wodnika karta Eremita, inaczej pustelnik, czyli jak najbardziej jest to, można powiedzieć, dobra karta mówiąca o tym, że dobry czas do pracy nad sobą, do przemyślenia różnych rzeczy wewnętrznie i nawet bym powiedziała do pewnego rodzaju odizolowania się od przebodźcowego e, świata. Dobrze jest zrobić zaległe rzeczy. Przy tej karcie również można planować, inwestować, ale tam, gdzie profity będą długoterminowo, tak? Mamy zrobionego wodnika, idziemy do ryb. Co dla ryb? Dwie karty wyszły, to wezmę trzecią, żeby było sprawiedliwie. Dobre, bo podejrzałam. Trójka buław, trójka buław, karta nowych możliwości, nowych horyzontów, więc drogie ryby, nie siedźcie na tyłku w domu, tylko otwierajcie się na nowe rzeczy, nowe znajomości, nowe miejsca. Dobrze, idziemy teraz do barana. Co u barana? U barana rycerz pucharów, czyli sprawy związane z mężczyzną, mężczyznami mogą być ważne, <clears throat> ale również przy, przy rycerzu pucharów, bardziej w negatywie, niektóre barany same mogą nie wiedzieć, czego chcą. No bo jaka jest historia przy rycerzu pucharów, historia Świętego Grala, szuka go, a nie wiadomo, czy on naprawdę istnieje. Więc jutro barany mogą szukać czegoś, kogoś, co nie wiadomo, czy naprawdę istnieje. Ale na przykład do romantycznych spotkań e, dobra karta. A dwójka buław, czyli karta rozkroku. Niektóre byki mogą jutro stać w rozkroku, czyli nie umieć za, za, zająć stanowiska, nie umieć wybierać. Ja bym powiedziała, e, jeżeli możecie, to bierzcie dwie rzeczy naraz, a jeżeli musicie wybrać, to może niekoniecznie tą czy tą, tylko może coś nowego, jeżeli nie jesteście tego do końca pewni. Dwójka buław na pewno dobra do różnego rodzaju spotkań o zabarwieniu erotyczno-seksualnym. Co dla bliźniąta, chociaż Karolinka ostatnio mówi, że zamawiała dobre karty. Siódemka pucharów, ona nie jest zła, ale na pewno bym powiedziała uważać na różnego rodzaju iluzje, żeby gdzieś się w nią nie zaplątać. Siódemce pucharów, to ja jakbym powiedziała, jak, jakbym miała opisać, jak ja tą kartę widzę, to najbardziej przy dwójce buław jest to karta konfliktu.